Powiedziałam jedno zdanie. Jest piękna. Z uwagi na to, że ma trochę mniej budżetu jak w roku 2022, bo ma tylko 87 milionów, nie 96, ale udało się zabezpieczyć wszystkie zobowiązania, które ciążą na powiecie, podwyżki, które są podyktowane prawem, które wprowadzamy w życie, podwyżka z tytułu nauczycieli, tu mam na uwadze i najniższych krajowych. Nie wiem, jaka będzie, przynajmniej na dzień dzisiejszy, tak jak przy budżecie na rok 2022 powiedziałam, że podniesiemy wynagrodzenie dla pracowników, bo widziałam taką rezerwę. Na dzień dzisiejszy do uchwalenia budżetu państwa zarząd nie podejmie takiej decyzji z uwagi na to, że zostały nam zwiększone środki na oświatę, 14% została zwiększona subwencja oświatowa, natomiast środki dla administracyjne na wszystkie pozostałe działy i rozdziały została nam przyznana przez ministra finansów o 140 prawie tysięcy mniej. W związku z tym, kierując się odpowiedzialnością za otrzymane środki, po prostu takiej deklaracji, odpowiadając panu radnemu z poprzedniej sesji, po prostu nie jestem w stanie zadeklarować, ale to nie znaczy, że nie bierzemy tego pod uwagę jako zarząd, który, ja również uczestniczę we wszystkich zarządach, że takich nie będziemy szukać oszczędności, bo niestety na rynku pracy musimy zadbać o pracowników, żeby miał kto ten budżet realizować w roku 2023. Szczegółowo mówione, dziękuję.
Dziękuję.
Rzeczywiście <clears throat> powiat gostyniński dostał imponujący budżet. 87 milionów złotych. Proszę Państwa, po dzisiejszym kursie dolara, czyli 4,39, to jest, panie starosto, 20 milionów 20 531 dolarów. 20 milionów. No i teraz musimy ten budżet przeanalizować i zacznę to, pani skarbnik, od końca. To znaczy tą analizę, którą pani przygotowała, zacznę od końca <clears throat> i przejdziemy do wydatków. Deficyt, przejdziemy na pewno, dojdziemy do deficytu.
Porównamy poszczególne działy i rozdziały. No, pierwsza sprawa to jest paragraf 855, czyli rodzina. Tu jest pięknie. W tym rodziny zastępcze to jest 146% w stosunku do budżetu ubiegłorocznego. Internaty, bursy szkolne również wygląda to nieźle. W ogóle edukacja, opieka wychowawcza to jest 109%, nie licząc oczywiście szkół, do których dojdziemy później. To jest 109% budżetu ubiegłego. Powiatowy Urząd Pracy 112%. Właściwie to są środki na podwyżki, no bo dlatego, że <clears throat> budżet Powiatowego Urzędu Pracy no to jest zupełnie inna sprawa. <clears throat> Natomiast rehabilitacja osób niepełnosprawnych. Również w stosunku do budżetu poprzedniego to jest 126%, wzrost imponujący. I pomoc społeczna. Pomoc społeczna, <clears throat> no to domy pomocy społecznej, tutaj ten wzrost nie jest aż taki duży, bo jest to 105%. Natomiast takie działy jak przeciwdziałanie przemocy w rodzinie to jest 123%. I Powiatowy Centrum Pomocy Rodzinie, nie wiem jaki to jest procent w stosunku do ubiegłego budżetu, dlatego że tego nie zamieszczono, natomiast mamy tylko podział na wynagrodzenia i składki związane z wynagrodzeniem. No i przejdziemy do podstawowej pozycji, to jest oświata i wychowanie. <clears throat> Tutaj mamy wzrost, to jest 113% ubiegłego budżetu. No, na pewno ten wzrost jest istotny, ale przy inflacji 17%, no to i tutaj opiniach nauczycieli, no to rozumiem, że trzeba będzie oszczędzać. I tutaj, panie starosto, no, wydaje mi się, że to, że część radnych upominała się o pewne elementy wynagrodzenia, i jak wszyscy wiemy, to było słuszne. To było słuszne, dlatego że no, problem będzie na pewno z nadgodzinami. No to nie jest polityka. To nie jest polityka. Oczywiście polityka w sensie takim ogólnym, że jest to dążenie <clears throat> do poprawy w ogóle do tak zwanego dobra wspólnego. To oczywiście tak. No i teraz z czego ten budżet się wziął? Z czego się wziął budżet? No przede wszystkim Są to na pewno <clears throat> dochody majątkowe i tutaj no, najważniejszą pozycją to jest, proszę Państwa, i to trzeba podkreślić, dlatego że o krajowym programie inwestycyjnym, czyli rządowy program Fundusz Polski Ład. No, wiele złego tu słyszałem od niektórych członków zarządu. Natomiast, proszę Państwa, jest to 11 milionów, czyli Polski Ład nam dał 11 milionów, więc nie traktujmy tego jako bardzo jakiś taki w ocenach pejoratywnych, dlatego że wspiera powiat gostyniński. Polski Ład, proszę Państwa, wspiera powiat gostyniński 11 milionami złotych. Dochody własne. No, mam pewien dylemat, dlatego że mamy odpisy podatków. I odpisy podatków od osób fizycznych to jest, proszę Państwa, 7 milionów 872 złote. Natomiast od osób prawnych to jest 420 tysięcy. W związku z tym firmy w zasilaniu budżetu w stosunku do tych osób fizycznych, które płacą budżet, no jakoś tak nie najlepiej. <clears throat> Nie najlepiej. Jeżeli w tej chwili jeszcze mam pewien dylemat dotyczący pomocy społecznej. To znaczy <clears throat> rozumiem, że główne to są dotacje rządowe i to tam są dwie dotacje po ponad 1 milion złotych, natomiast jest to tak zwana dotacja celowa otrzymana z funduszu, z budżetu naszego powiatu. To jest dotacja celowa otrzymana z powiatu. Rozumiem, że to naszego powiatu, tak? Naszego powiatu. Czyli w tych dotacjach jakiś tam składnik jest. No i przeszliśmy do dwóch rzeczy, to znaczy do nadwyżki budżetowej. Kto z członków zarządu wie, jaka jest nadwyżka budżetu powiatu gostynińskiego? No tak myślałem, proszę Państwa. Rzeczywiście nadwyżka budżetu powiatu gostynińskiego, która ma zasilić deficyt, no to jest 1 300 000. Natomiast rzeczywista nadwyżka budżetu powiatu gostynińskiego to jest, proszę Państwa, ponad 1 600 000. <clears throat> To jest paragraf 957 i pani skarbnik się zgodzi, że taka nadwyżka rzeczywiście jest. No co świadczy o tym, że ten budżet powiatu gostynińskiego po prostu jest bardzo dobrze <clears throat> uchwalony i trzymany w ryzach. To jest dokładnie 1 604 000 złotych nadwyżka budżetowa za ten rok. Natomiast Istnieje jeszcze sprawa tak zwanych płac. No bo pani skarbnik nawiązała, że my uważamy, że no przyszedł czas, że ludzie muszą godnie zarabiać, prawda? Że ludzie muszą godnie zarabiać. I w starostwie również. No to ten element, <clears throat> który podnoszę zawsze przy budżecie, no to tutaj jakby wahadło w drugą stronę. To znaczy przy konstruowaniu budżetu <clears throat> pani skarbnik no jednak nie dociągnęła ten 10%, nie dociągnęła 10%, zostało 100 tysięcy. 100 zdjęte ze starostwa. Pani skarbnik, no <clears throat> jeszcze więcej zostało zdjętych procentowo z budżetu Rady Powiatu Gostynińskiego. No, 50 tysięcy zostało zdjętych. Ustaliliśmy to przed wielu laty tutaj z tymi radnymi, którzy tworzyli powiat gostyniński, że starostwo powiatowe powinno dostawać na funkcjonowanie 10%, a Rada Powiatu powinna dostawać 1%. Czyli pani skarbnik tu z Rady Powiatu wzięła 50 tysięcy, ze starostwa 100 tysięcy i pani skarbnik, no nie ma co, po prostu to są środki, które trzeba tym ludziom dać. No trzeba dać na te wynagrodzenia, no po prostu nie można oszczędzać. Ja byłem jedną z dwóch osób, które po ten akt erekcyjny powiatu gostynińskiego pojechałem do zamku i tam się dowiedzieliśmy od przedstawicieli rządu ówczesnego, kiedy był projekt, że tak to zostaje skonstruowane i tego mamy się trzymać. I tego mamy się trzymać. Także pani skarbnik, dlatego, że pani tu oszczędza i na naszej radzie oszczędza, no to nie mogę zagłosować za tym budżetem, który jest, jak pani powiedziała, piękny. Dziękuję bardzo.
No gdyby nie te rządowe podwyżki, bo nie wiem, czy Państwo też to słyszą, ale wszyscy tam ludzie mówią, a w tych samorządach pracownicy to nie wiadomo ile zarabiają. Jak ja im tłumaczę, ile zarabiają, to no coś ty, no kłamiesz, słuchaj. No nie. No przecież ja wystąpiłem z interpelacją, żebyście mi Państwo podali stawki, tak? To właściwie tam 60 parę procent ludzi to nie miało na rękę 3000, 3200, no. A więc no, ja z wielkim szacunkiem dla pani skarbnik 2,14, 2,15, 2,16, już to ciągle podkreślam. Nóż na gardle się mieli, tak? Cicho wszyscy siedzieli, no bo wiadomo. No ale teraz ten budżet naprawdę jest już Nie powiem, że bardzo dużo, ale jest taki przyzwoity, prawda? A więc no, może byśmy też o tych pracownikach bardzo słusznie, no pomyśleli. No pani też tutaj krzyczała, że tak, proszę dopełnić obietnicy. Człowiek uczciwy, jak obiecuje, to dopełni.
Tak jak z punktu widzenia pedagogicznego nie powinno się porównywać dzieci, ale ja tutaj zrobię wyjątek i porównam jak gdyby dziecko do dziecka, powiat do powiatu. Czyli powiat płocki do powiatu gostynińskiego. Czego mi brakuje? Jednomyślności. Tam wczoraj głosowano jednomyślnie nad najwyższym w historii budżetem powiatu. Tej jednomyślności mi brakuje dlaczego? Dlatego, że w naszym powiecie nie ma, szanowni państwo, żadnej konsultacji. Nie ma żadnej rozmowy na temat budżetu, nie ma spotkań. Ja chciałbym porównać tylko, bo jestem drugą kadencję radnym. W poprzedniej Radzie Powiatu, gdzie państwo byliście <clears throat> również w zarządzie, chociaż nas było tutaj mniej osób, czterech, to ja byłem informowany o wszystkim. Ja byłem zapraszany na rozmowy. Pewne strategiczne wizje rozwoju powiatu były również konsultowane z opozycją. Pewne strategiczne wizje rozwoju powiatu były również nie tylko konsultowane, ale miało to wpływ na realne prace i działania ówczesnego zarządu. Tego mi brakuje, proszę Państwa, bo budżet 90-milionowy, a załącznik numer 3 do projektu uchwały budżetowej na rok 2023 400-750 tysięcy złotych tylko i wyłącznie na wydatki na zadania inwestycyjne na ten rok. Pomijając oczywiście dofinansowania zewnętrzne, ale mówimy tutaj o wkładzie własnym. Jest tu kilka dróg i to naprawdę o pomstę do nieba woła te odcinki dróg, prawda, bo chcielibyśmy i marzymy o tym, żeby masa bitumiczna w powiecie gostyńskim pojawiła się wszędzie i mam nadzieję, że jeszcze dojdziemy do tego za naszego życia. Ja chciałbym podziękować pani skarbnik za to, że co roku dopina budżet, ale ten budżet za chwileczkę, ten trudny budżet, bo w 2024 roku mamy ostatnią ratę, tak?
Spłaty jeszcze za szpital. Mam nadzieję, że od tego momentu rozwój powiatu przyspieszy. Miałem taką nadzieję, że on zrobi to już w tym roku, ale niestety no zobaczymy, jak to będzie, ponieważ różne czynniki zewnętrzne też na to wpływają, czy inflacja, czy wybuch wojny, czy wcześniej pandemia. Ale tak na przyszłość to chciałbym po prostu prosić Państwa o to, żebyśmy ze sobą po prostu rozmawiali. Ponieważ nigdy by nie powstała droga na Zaborowie Starym w zeszłej kadencji, gdyby nie rozmowa ówczesnego zarządu ze wszystkimi radnymi. Nigdy by nie połączono dwóch powiatów, płockiego i gostynińskiego, i wizji pana Tomasza Matuszewskiego, który powiedział, że będzie to mała obwodnica właśnie tych miejsc, żeby tych turystycznych miejsc, gdyby nie jego pomysł, nigdy byśmy nie zrobili wspólnie wtedy, wspólnie byśmy nie zrobili dwudziestolecia powiatu, gdyby nie różnego rodzaju konsultacje wspólne. Tego mi brakuje, szanowni państwo. Wspólnej rozmowy, a nie tylko, że my dostaniemy ten budżet, który jest tak naprawdę przygotowany już. On już jest gotowy. Nad czym my tutaj mamy dyskutować? To jest państwa wizja zarządu i to jest tylko tak, że i tak przegłosujemy. 10 do 7, 11 do 6. Brakuje mi tego, bo ja nie wiedziałem, ja nie wiem, proszę państwa, brakuje mi spotkań, brakuje mi zadzwonienia, porozmawiania nad pewnymi sytuacjami i pewnymi rzeczami, które są strategiczne dla rozwoju naszego powiatu. Tego mi brakuje. Bo nie o to chodzi, żebyśmy tu, bo będziemy i tak piłeczkę przerzucać zawsze. Każdy będzie bronił swojej racji. I ten ping-pong będzie trwał. Albo wprowadzamy politykę, albo nie wprowadzamy. Na tym poziomie nie powinniśmy uprawiać i politykować. Powinniśmy tak naprawdę spojrzeć szerzej na rozwój strategiczny powiatu gostynińskiego. I nie patrzeć, że jesteśmy z tego miejsca, z tamtego miejsca. W budżecie powiatu na 2023 nie ma żadnej praktycznie, jeśli chodzi o naszą inwestycję, drogi na terenie gminy Gostynin. Mam nadzieję, że w 2023 roku, tak jak pan radny tu powiedział, będziemy aplikować o każdą możliwą kwestię dofinansowania zewnętrznego i te drogi uda się w końcu część chociaż z tych dróg zrobić. Mam tu na myśli drogę w tej chwili najbardziej palącą w gminie Gostynin, czyli drogę w Solcu, Wrząca Solec.
Krótko, tak?
Dlatego trudno tutaj zarzucać moim zdaniem zarządowi powiatu złą... Nie, ja wiem, Paweł, tak to też traktuję, że to no nie jest zarząd, to jest może niedosyt w oczekiwaniu, w odniesieniu do inwestycji drogowych na terenie powiatu, ale to uważam, że jako zarząd robimy wszystko z naszej strony, żeby patrzeć na to, jakie są potrzeby w danym obszarze, jakie możliwości pozyskania dofinansowania do poszczególnych dróg. Jeżeli byśmy mieli być tak nieobiektywni, jak niektórzy Państwo byście chcieli sugerować, to spójrzcie na to realnie nawet w odniesieniu do tej kadencji. Ile dróg było robionych na terenie gminy Gostynin, a ile było robionych na terenie gminy Pacyna czy Sanniki. W zarządzie jesteśmy troje z tamtego rejonu i naprawdę rozumiemy potrzeby, że jeżeli jest możliwość pozyskania środków na drogę na terenie powiatu gostynińskiego czy na terenie gminy Szczawin, na terenie gminy Gostynin czy gminy Szczawin, my za tym głosujemy. I myślę, że jeżeli przeanalizujecie to, to zweryfikujecie swoje spojrzenie na temat obiektywizmu patrzenia przez zarząd co do tych inwestycji.